Cześć, tu Kika. Dzisiaj sobie przypomnimy moje zdjęcia z Top Model. Okładeczka Glamoura. Mhm. No generalnie jestem trochę w szoku, ponieważ, e, znaczy w szoku, może trochę nawet zawiedziona, bo wiem, że miałam lepsze zdjęcia. Em, to zdjęcie, które jest na okładce, e, było robione jako ostatnie w zasadzie i to były takie ostatnie klatki, ostatnie, ostatnie miejsce. E, więc myślę, że gdzieś tam ten początek sesji przemijał mi lepiej, miałam lepsze samopoczucie e, i wydaje mi się, że w tej białej kurtce tam było przelotnie pokazane, jak, jak pozujemy. Wydaje mi się, że tam byłyby moje lepsze zdjęcia. No z tego nie jestem aż tak zadowolona, aczkolwiek najgorsze nie jest. No na tej sesji łatwo nie było, bo byliśmy w Bieszczadach, em, było bardzo zimno i w zasadzie to było chyba <laughs> największe utrudnienie. Raz nawet wpadłam do rzeki. <laughs> Ale no najgorsze nie jest, no podoba mi się, chociaż wiem, że mogło być lepsze. No to jest bardzo, bardzo ładne zdjęcie. To chyba jest e, to i, i drugie zdjęcie z tej sesji to są moje najlepsze zdjęcia chyba w ogóle ever. E, no z nich jestem przedumna, tam poszło mi wszystko no, w ekspresowym po prostu czasie. E, po prostu każda klatka była dobra, jak to pan Marcin Tyszka powiedział. No i no to jest takie, kurczę, moje złoto, że tak powiem. <laughs> Zdjęcia na fontannie. No tam też było super, bo tam było akurat tak, że chyba e, faktycznie był to moment, w którym się tak zaczęłam wyłączać, e, jeżeli chodzi o, o publikę i o ludzi wokoło, bo ja zawsze zwracałam na to uwagę, a tam jakby po prostu skupiałam się na pracy, skupiałam się na sobie, nie zwracałam uwagi na to, co się dzieje dookoła. E, no i myślę, że, że, że dlatego tak fajnie to wyszło. To jest to zdjęcie właśnie, jakby tu bym się odniosła po prostu tak samo jak do tego jeszcze wcześniejszego. <laughs> Zdjęcia na statku. No z tych zdjęć też nie jestem zadowolona. Mm, jakby tam też warunki nie były łatwe, ten ciągły wiatr i em, te fale, które cały czas powodowały, że ten statek em, no cały, no nie wiem jak to powiedzieć, no się bujał po prostu. No raz, że trochę miałam problem z równowagą, dwa, że nie mogłam otwierać oczu przez ten wiatr, a ja mam strasznie wrażliwe oczy i po prostu je mrużę na każdym kroku. E, więc jakby no tam nie szło mi najlepiej, brakowało mi też poczucia takiej kobiecości, sensualności i ciężko było mi nawet ustawić dobrze stopy, ale jakby po naradach z Dawidem i z fotografem jakoś tam stopniowo próbowałam się to zmieniać, wczuwać w to i myślę, że koniec końców wyszło to jakoś dobrze, ale nie, nie, nie jestem za bardzo zadowolona z tych zdjęć. A to zdjęcie to mega mi się podoba. To było właśnie już po tej sesji na statku, więc już tą e, sensualność troszkę zdobyłam. I e, tak, to jest bardzo ładne. To zdjęcie, ten makijaż w ogóle, nie wiem jak ja go z panią wymyśliłam, ale nie wyglądał najlepiej, ponieważ e, trochę deformował mi twarz. Znaczy ten sznurek głównie, bo, bo same oczy fajnie, bo, bo stały się tak większe. E, ale zdjęcie jest ogólnie mega, no jakby na żywo trochę inaczej to wyglądało, gorzej, więc zdjęcie to uratowało. I, i bardzo ładne jest to zdjęcie. To zdjęcie też jest super. Nie, nie, nie wiem w ogóle jak mogą patrzeć w aparat i rzucać tym jabłkiem i je łapać cały <laughs> czas. E, to, to, to mi wyszło. I myślę, że idealnie się wpasowałam w ten obraz, także to zadanie też e, trudności mi nie sprawiło. Sesja romantyczna, no fajnie, że była z Koselem, bo jednak z Koselem się już znaliśmy, e, jest mega pozytywny i jakoś tak odczuwałam taki w zasadzie luz i, i, i czułam się komfortowo w tej sytuacji, że tak powiem. No ciężkie to było pod takim względem, że jednak mam chłopaka i tak głupio mi było po prostu zachować się w takiej sytuacji i, i te prawdziwe emocje gdzieś tam pokazać. Znaczy prawdziwe, no jakby ich nie było, ale po prostu to, to jakoś <laughs> przykryć, nie wiem. I no zdjęcie samo w sobie nie jest złe, ale mam takie mieszane uczucia co do tej sesji. No jestem zadowolona, że to zrobiłam, ale wiem, że mogłoby to wyglądać lepiej. Na przykład gdyby było to z moim chłopakiem, to inaczej by to wyglądało, prawda? <laughs> Zdjęcie z mamą. No tutaj jurorzy zarzucili mi, że mój uśmiech e, wygląda nieszczerze, z czym się nie zgodzę, bo e, akurat na tej sesji jakby ten uśmiech w ogóle nie był udawany i przez cały dzień, jak tylko zobaczyłam mamę, to e, no ten uśmiech nie schodził mi z twarzy i to było takie mega naturalne i przecudowne uczucie w, w ogóle, że mogłam zobaczyć się podczas programu z mamą i wygadać się z tego wszystkiego. I no jestem zadowolona. O, no to zdjęcie na szarfach to myślę, że też jest jedno z moich najlepszych zdjęć. Yy, no fajnie, że byłam z Mikołajem, bo on dodał temu takiej, że tak powiem, energii. Yy, jakoś tak, no nie wiem, fajnie nam się razem pracowało i po prostu się ustawiliśmy i to zdjęcie od razu wychodziło, także no jestem zadowolona bardzo z tego zdjęcia. Zdjęcie na wysokości, no to w ogóle yy, na samym początku, jak tylko przyjechaliśmy na sesję i powiedzieli nam, że będziemy pozować na wysokości, to mówię, dobra, spoko, no co tam, dam radę, nie? <laughs> No tak, a jak wjechałam na górę, o matko, po prostu spojrzałam się na sekundę na dół, na Michała, był po prostu taki malutki, od razu mi się zrobiło niedobrze, łzy mi poleciały, mówię, o Jezu, no ale nie mogę po prostu teraz stąd zjechać, <laughs> no to mówię, dobra. Krzyknęłam do fotografa, że na raz, dwa, bo mieliśmy taką linę za sobą, to mówię, dobra, na raz, dwa, trzy, ja puszczę, puszczę tą linę do zdjęcia. A on mówi, no dobra, spoko. No i tak puszczałam z pięć razy, potem zawiało, to ta platforma cała się zaczęła kołysać. No po prostu byłam w takim <laughs> stresie tam u góry. Aczkolwiek po czasie jakby przyzwyczaiłam się do tego, zobaczyłam, że ta lina faktycznie mnie trzyma. No i potem już siedziałam, leżałam, wywijałam nogami, yy, także gdzieś tam odnalazłam to zdjęcie i no też jestem w zasadzie mega szczęśliwa z tego zdjęcia. No sesja nago, no cieszę się w zasadzie, że przełamałam tą swoją kobiecość, że w ogóle to zrobiłam. Yy, no na początku jakby było mi wszystko jedno w zasadzie, czy to jest w ciuchach, czy nie. Yy, ale jak tam wyszłam i zdjęli mi ten szlafrok, to tak trochę zabrakło mi mowy. <laughs> I yy, no w zasadzie była to dosyć ciężka sesja, bo jednak e, trzeba było nie tylko tam stać i ładnie wyglądać, ale też jakoś e, zaaranżować to zdjęcie, że tak powiem. E, no i tam miałam trochę trudności, ale koniec końców zdjęcie wygląda fajnie, więc no tragedii nie ma.
Dobra, to też jest top trzy mm, moich zdjęć, bo to była pierwsza sesja panelowa. Co prawda ym, nie było, jakby tam byłam kompletnie zielona, bo to skoro to była pierwsza sesja dla nas, to yy, no wcześniej jakby nic, nic nie umiałam, ale zdjęcie samo w sobie jest przepiękne i było bardzo chwalone, także to, to będzie to top trzy. Dziękuję za uwagę i zapraszam Was do oglądania Top Model w Playerze i zachęcam też do e, oglądania innych materiałów ze mną w T V N Fashion na YouTubie.